Siemanko widzowie! Dzisiaj musimy obrabować dziesięć domów, ale nie dostać żadnego bana, co będzie mega trudne. No i... O matko. Teraz zmienili Robloxa, no i... O. Nie, tutaj nie obrabuję domu. Nie, tutaj nie. Bo tutaj jest moja friend. Tutaj? Tutaj nie wiem, ale słuchajcie, od początku się mm, tutaj zmniejszymy. I zobaczymy, ile tutaj mamy y, friendsów. Tak, jednego, czyli spokojnie możemy obrabować ten dom. O nie, tam ktoś jest! Dobra, wiejemy, wiejemy, wiejemy. Teleportujemy się i co? Tutaj ktoś jest. Okej, i tutaj możemy się jakoś wkraść od tyłu. Byle nas nie zauważyli, żeby nie było pierwszy dom i tutaj ban. Bo wtedy będzie koniec odcinka i nic sobie nie pooglądacie. Okej, okej, okej. Jest! Aha. Rzucę tu bombę najlepiej, żeby się wyświetliło. Ochrona mnie wykryła. Bo tak to nic nie ma, zabawy żadnej. A, dobra, okradliśmy. Słuchajcie, liczy się to? No liczy się. Dlatego, że było otwarte, to się liczy, dobra. I na szczęście mm, możemy to robić w dowolny czas, czyli na przykład nawet możemy w dwadzieścia minut to zrobić. O nie, tu będzie trudno. <gasps> Tu ktoś stoi. Ktoś z siekierą. O nie, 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 ja tam nie wchodzę. Na razie tutaj nie będę wchodzić. O, ale słabe te Brookhaven dzisiaj. O, tutaj, patrzcie. Tutaj są jacyś ludzie. Tak. Tu bierzemy bombę. O nie, nie tu, nie tu, nie tu. Bez sens. Nie no.
Okej, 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 ale tu nigdzie tego nie ma. Nigdzie nie ma sejfu? Wszyscy mają otwarte to. Ej, no, dlaczego? Dlaczego nie ma tu żadnych fajnych domów? Tego nie będę obrabowywać. Tutaj już było. O, czekajcie, czekajcie. Tu ktoś właśnie wyjeżdża. I tutaj... Aha. O no, to jest ona. Słuchajcie, mamy teraz bardzo e, trudną sprawę, dlatego że tu w ogóle prawie domów nie ma. Okej, tu jest jakiś dom. Ale ja się tutaj skryję. Pięknie. Jest ktoś tam? Jest ktoś tutaj? Ona poszła tam. Ktoś do mnie dołączy, super! O, kamery tu są. Wiesz co, idź na spacer, dziewczyno. Bo ja tu mam straszne plany. O, dzień dobry, kim ty jesteś? Mamy ją! O, hej, Kinia. O, hej! Ja muszę rabować domy i nie dostać bana. Ja muszę rabować domy i nie dostać bana, no. No i właśnie nie wiem, kogo tutaj obrabować. Tu, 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 tutaj? Słuchajcie, może jakoś się tutaj przeniesiemy? Mogę z tobą? Jasne. Na razie musimy się porządnie zastanowić, czy to jest dobry pomysł. Okej. O nie, ona tam jest.
Tam ktoś jest, uważaj! My mamy tu obrabowane... O nie! Go, go, go. Okej, super. Uciekłam, uciekłam. A tutaj kto jest? Hmm. O, o, o. Ktoś dołączył. Czy będzie tu bezpiecznie? Czy nie dostanę bana? Ja nie wiem. Tutaj jest wszędzie niebezpiecznie. O nie! Zbanowała? Nagrywamy coś? Ja nagrywam. Oh no, oh no. A nie, to nie jest właścicielka domu. Trudno się tutaj nie natknąć. O, hej. Rabuję domy i muszę mm, nie dostać bana. No ciągle jest ta cenzura. Dobra, jest ktoś tam dalej? Chyba jest. Tak, jest ktoś tam. No to nie wiem, co ja mam zrobić. A da się siebie obrabować? Dobra, jeszcze raz spróbujemy tędy. O, tutaj. No to się wkradamy. O, o. Dzień dobry. A! Okej, Nati dołączyła.
<laughs> Zapytam się widzów, czy mogę ich obrabować. O, tu ktoś robi dom. A ja się tu zakradnę. Patrzcie, wkradłam się tu. Ej, zauważyli mnie? Powiedzcie, że nie. Nati, mogę cię... Ups. Okraść. Nati, mogę cię okra... Okraść? Ona powiedziała ok. Okej, na siedem. Ej, ona nam tutaj pomaga. A my dopiero mamy, mamy jeden e, obrabowany dom. Okej, to idziemy do siedemnastki. <laughs> Dzięki. Dzięki. Dobra, idziemy, ale najpierw musimy znaleźć u niej safe. Bo ja nie wiem, gdzie on jest. O, ale jeżeli ona nam zrobi trudniej, na przykład, na przykład da nam... O, jest safe. To nie była kradzież taka zwyczajna. Dzięki, Nati. Wielkie dzięki. <laughs> To przecież nie było okradzienie. No to mamy drugi raz. Słuchajcie, może pójdziemy znowu na tą plażę, jeżeli tamten dalej dom jest. I sobie go zobaczymy. Tutaj ma Nati, to już okradliśmy. Teraz idziemy. Dobra, chodźmy tutaj. Przecież będzie dobrze, no nie? O ile tu nie ma żadnego... O ile tu nie ma tego pana, no.
Właściciele domu sobie poszli, no to ja rabuję domy. Znowu otwarty sejf. Ja już nie wytrzymam tutaj. Bierzemy i mamy trzeci okradziony dom bez bana. Ciekawe, czy nam się uda. Jeżeli chcecie, żebym to zrobiła z limitem czasu jeszcze... O, o tam są jakieś dziewczyny. To ja lepiej się tepię tutaj. Ups, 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 ups. Ups. Okej, mamy już trzy okradzione domy. Ale ciągle domy, domów jest więcej, dlatego jest spoko. Moim największym marzeniem jest okraść ten dom, ale tutaj chyba ktoś sobie gdzieś poszedł. I nie wiem, czy ryzykować. Dobra, przebiegnę. Jest safe! Okej, okej, okej. Teraz uciekamy, uciekamy, uciekamy. Uciekliśmy! Jest! Dobra, jest czwarty dom. I zapisujemy dopiero jak e, już e, wyjdziemy. Okej, ktoś znowu do mnie dołączył. To bardzo fajnie, bo ja ich mogę pytać i oni się zawsze zgodzą na... No, na okradnięcie ich, dlatego będzie spoko. Okej, tu mamy taki bogaty dom i ja nie wiem dokładnie, gdzie tu jest safe. Ale mam odblokowany ten dom. Ale halo, czemu ja... O. Co to jest? Czy to jest safe fałszywy? Co to jest? Ej, to jest safe! Znaczy tak wygląda. Dobra, jeszcze spróbujemy. A nie. To jest fałszywy safe. Oh no. Dzień dobry. Lepiej stąd uciekać. Nie, to tam nie, to tam nie. Już to robimy czternaście minut. <gasps> Patrzcie, tu ktoś ma dom. Wkradamy się, wkradamy się. Kto to ma? Lolwella do mnie dołączyła.
I gdzie jest safe? No tutaj. Mamy. I wychodzimy i tu mnie nikt już nie złapie. Dobra, i mamy piąty dom. Słuchajcie, akurat dzisiaj to jest całkiem łatwo. Kto tu jest? Okej. Eee, nie wnikam. Czemu tam był goles? No jak se skina takiego zrobił, to se zrobił. Dziwnego, ale se zrobił widocznie. No i co? Ej, a mogę kogoś dwa razy okraść na przykład? Dobra, spróbujemy tutaj. Kto to jest? Nie, dobra. To nie jest właściciel domu. Ale tam chyba już jest. No to wchodzimy. Oh no. Ktoś tam idzie, to nie, to nie. Ewakuacja. Ciekawe, czy w ogóle jest tu dalej Nati, bo chyba jej już nie ma. Tutaj jest jeszcze jakiś domek. Okej, no to próbujemy. Tutaj chyba nikogo nie ma. I oby tak dalej. Hmm, nikogo nie widzę. Ale też nie widzę sejfu. Nie ma gdzieś w sekrecie jakimś... Ja się nie znam na sekretach, wiecie? Znam niektóre, ale w domach się prawie w ogóle nie znam na sekretach, dlatego... Dlatego ja jestem w tym słaba w okradaniu. I prawie zawsze mnie banują, ale dzisiaj, no, no dzisiaj mi się udało. Chociaż jeszcze nie całkiem. To już trwa siedemnaście minut. Patrzcie w ogóle, ile ja to już robię. Nie no, tu nic nie ma, tu nie ma sejfu. O, tam ktoś jest. Ja naprawdę nie wiem, ja chyba zaraz będę okradała drugi raz domy. Na przykład tutaj. Okradnę drugi raz dom. Albo nie. Wiecie, gdzie było mega łatwo. O, czekajcie. Yy, tutaj?
Ryzyko. Ryzyko, że friend, friend mnie wykryje. O, tu jest właściciel tego domu. Ej, gdybym była tam, to bym się natknęła. Okej, tutaj. Chodźmy tutaj. Bo tutaj nikogo nie ma, będziemy rabować, odrabowywać. Będzie dobrze. Pyk, mamy pieniądze. I słuchajcie, będzie to szósty raz. Na razie zapisujemy siódmy, bo tutaj mnie i tak raczej nikt nie, już, już nie zbanuje. A jak mnie zbanuje, to skreślamy, no nie? A nie, to już sensu nie ma. Dobra, potem jeszcze siedem, osiem, dziewięć, no i dziesięć. Matko, ktoś tu jest. Ej, ładnie tu jest. Mega mi się tu podoba. Oh no. Ja nie wiem, co tu jest grane. I nie wiem, czy to jest najgorszy, nie wiem, czy to jest właściciel domu. Bym sprawdziła, ale trochę się boję. O, Nati znowu dołączyła. Dzień dobry. Kto to jest? Musimy sprawdzić, czy to jest właściciel domu. Dzień dobry. Oh no, ja zaraz zostanę zbanowana. Aaaa! On mnie chce teraz zbanować. Wiać, wiać, wiać! O nie! Nie, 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 nie! Aaaa! A! Pomocy! On chce mnie zbanować! O, Nati napisała X D. A! Ty! On powiedział tu masz. Kto to w ogóle jest? O! Dzięki!
Hej, hej. Mamy kas. Dziwna <laughs> sytuacja. Ja się, kurczę, zdziwiłam. Okej. Teraz mamy już jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Dopiero siedem? Teraz osiem i dziewięć i dziesięć, jeden, dwa na trzy na... O, czekajcie, ktoś tu robi dom. Robi ktoś dom, no, no, no. Okej, tu jest okradziony. Okradnijmy jeszcze tutaj. Bo naprawdę tutaj jest bardzo łatwo. Tralala, patrz, mam bombę. No widzicie, jak łatwo? I od razu mi wszyscy dają. Jak im powiem, co nagrywam, no to dadzą mi. Okej, teraz ósmy. I teraz tylko dziewiąty i dziesiąty i jedenasty, dwunasty. Zamek, zamek okradniemy, zamek. Zapraszam do R P. O, tu jest mój widz. A! Otwórzę to, ja chcę cię okraść, sorry. Halo? Jest tu ktoś w tym zamku? Polska ktoś? No tak, ja Polska. Dobra, to już trwa dwadzieścia trzy minuty. Jak chcecie, to możecie mi dać bana. No to nie, nie będzie się dłużyć tak w nieskończoność. Ej, tu jest zamknięte. A, wiem dlaczego, dobra. Najlepszy gracz, chodź tu, chcę cię zapytać. Najlepszy gracz. Chodź do zamku. Swojego. No halo, czemu on nie odpisuje? Jesteś Kinia, please, powiedz. No jestem. O, ktoś tu puka.
Muszę okraść mojego... Muszę okraść mojego widza. E, kto to jest? O, hejka! Mogę ciebie okraść? Mogę ciebie okraść? Tak, nagrywam. Halo, kogo ja tu mogę okraść? Hej! Okradnę ciebie, please. Bo ja mam taki challenge. Jak się pisze challenge? Bo ja mam taki challenge. Muszę cię o... okraść. Please. Mi pozwolił, czajcie? On mi pozwolił, żebym ja go obrabowała. <gasps> Pusty sejf! Nie no, pusty. Pusty to co on tu trzyma? Zaraz zobaczymy, czy da się okraść siebie. Spróbujemy. Zrobimy sobie taki fajny dom. Albo nie, nie, nie. Dobra, już. Już i tak będziemy musieli czekać. Ej, sorry, że to jest taki długi film. Ale ja naprawdę chciałabym to zrobić. Bo to po prostu fajnie będzie jak... Jak to zrobię. Ej, ja siebie okradłam! Ja siebie okradłam iks de.
Ktoś mi się tu wkradł. To dajemy no. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i jeszcze jeden ban. Znaczy nie ban. Ktoś mnie okradł! To ty dostaniesz bana, nie ja. Zobaczysz zaraz. O no. Dobra, to jeszcze raz. Ej, czemu ty ją zbanowałeś? Ty jej nie banuj. Ja uważam, że znajomych się nie banuje. O, dobra, odbanował ją. No to teraz ja robię tu bana. Ostatni tylko, błagam. Dobra, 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 jest. I mamy. Okej. Tylko teraz uciekamy. Nie ma mnie. No i okej, jest dziesiąty, czyli widzowie wygraliśmy to tralala. Może trochę tak, trochę oszustwa było, ale... Ale to nie było oszustwo, że prosiłam widzów. No to papatki i do jutra, bo jutro na pewno też będzie jakiś fajny film. Pa!